Witamy naszych widzów w informacjach telewizji Dami z Legnicy. Dziś będzie bardzo zimowo, czyli powiemy, co dzieje się na legnickich ulicach po ataku zimy. Z okazji zaś Tłustego Czwartku będzie też co nieco na słodko, czyli o pączkach. Zapraszamy. Od kilku dni cała Polska, ale też Legnica zmaga się ze srogą zimą. Kierowcy nie przebierają w słowach, komentując trudną sytuację na drogach. Jedni rezygnują z prowadzenia samochodów, inni walczą z zaspami, próbując dostać się do pracy czy do domu. Piesi próbują pokonywać legnickie chodniki, a to niełatwe zadanie. Pierwsze godziny i dni były najgorsze. Zimowym utrzymaniem dróg na zlecenie Zarządu Dróg Miejskich w Legnicy zajmuje się na podstawie podpisanej w grudniu umowy Legnickie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej.
W ramach tej umowy zlecamy zimowe utrzymanie dróg w różnych standardach. <clears throat> Te standardy są opracowane na podstawie wytycznych Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Każdemu standardowi jest przypisany ten efekt i czas, w ciągu którego firma jest zobowiązana ten efekt osiągnąć.
Tymczasem kierowcy jeżdżący po legnickich ulicach zapewniają, że efektów nie ma. Niektórzy kuszą się o komentarz, że nie widzieli pługopiaskarek w mieście. Jak zapewnia ZDM, praca pojazdów jest monitorowana.
Pomocnym jest dla nas system GPS, czyli każdy z samochodów, czy to pług, czy pługopiaskarka ma zamontowany nadajnik GPS i mamy podgląd na bieżąco tutaj w siedzibie Zarządu Dróg Miejskich, ile jednostek jeździ, gdzie jeżdżą. Także oprócz tego inspektor nadzoru, któremu z racji wykonywanych obowiązków przynależy ten zakres, robi objazdy, sprawdza.
Jak zapewnia prezes LPGK, służby robią co mogą. Odśnieżanie trwa systematycznie, ale pierwsze dni ciągłych opadów śniegu nie ułatwiały zadania. Tabor pojazdów do zimowego utrzymania dróg w Legnicy nie jest mały, a sytuacja została opanowana.
Dzisiaj mamy sytuację taką, jeżeli nawet spojrzymy na system kamery ITS Legnica, <clears throat> że w miarę większość dróg tych newralgicznych dla komunikacji miasta Legnicy jest czarna.
O ile głównymi ulicami w mieście da się już jeździć, o tyle te mniejsze zdają się być zapomniane przez służby miejskie.
Prośba jest o zrozumienie wszystkich mieszkańców ulic tak zwanych osiedlowych, na które po prostu w tej chwili przy tym potencjale no na razie nie ma szans, żeby wjechać w te boczne uliczki.
Zaczynamy kolejne ulice, które są jakby w dalszej kategorii utrzymania. Natomiast przede wszystkim dbamy o to, żeby ten podstawowy <clears throat> układ komunikacyjny był utrzymany na poziomie umożliwiającym bezkolizyjne przemieszczanie się mieszkańców.
W Legnicy LPGK utrzymuje drogi zgodnie z umową, stosując mieszankę piasku i soli.
My sól nabywamy od Metraco, czyli można powiedzieć bezpośrednio prawie że od producenta, czyli KGHM Polska Miedź. Mamy dobrej jakości sól i robimy w tej chwili mieszanki.
LPGK posiada 14 zestawów pojazdów do zimowego utrzymania dróg. Tabor ten służy też utrzymaniu dróg w całym powiecie. LPGK zatrudnia ponad 110 osób, w tym około 40 kilku kierowców.
Nie ukrywam, że obecny stan pandemii w jakiś sposób utrudnia nam w tej chwili. Dzisiaj na przykład jest nieobecnych aż 7 kierowców, którzy część przebywa na izolacji lub kwarantannie, a część na razie ma zwolnienia lekarskie.
Służby miejskie apelują do legniczan o parkowanie swoich pojazdów tak, by nie kolidowały z ruchem tych, które utrzymują drogi. Kierowcom przypominamy, że zimowa aura utrzyma się jeszcze przynajmniej do końca lutego. Warto więc uzbroić się w cierpliwość i być może w prywatne łopaty. Zima jest łaskawa dla KGHM Metraco, to za sprawą ilości soli, jaką spółka z grupy kapitałowej Polskiej Miedzi sprzedaje. Zaśnieżone i śliskie drogi wymagają sporych ilości soli, a tą wydobywa się w kopalni ZG Polkowice Sieroszowice. Dystrybucją zajmuje się właśnie KGHM Metraco. Sól KGHM magazynowana jest w jednym z największych magazynów w Europie, który znajduje się przy szybie SW1.
Jest w stanie pomieścić 70 tysięcy ton soli drogowej. Obsługujemy cały południowo-zachodni region naszego kraju i nie tylko, również klientów z Niemiec, klientów z Czech, klientów blisko granicy, i klientów trochę bardziej oddalonych.
Do końca stycznia KGHM Metraco sprzedał już ponad 50 tysięcy ton soli drogowej. Zbyt soli drogowej trwa okrągły rok, ale sezon tak zwany wysoki na sól to czas od października do końca marca.
Nie ukrywamy, że jesteśmy uzależnieni od sezonu zimowego, od opadów śniegu, deszczu, gołoledzi czy mrozów. Aura bardzo nas cieszy, jest bardzo duże zapotrzebowanie na sól, jesteśmy w stanie temu sprostać, stajemy na wysokości zadania.
W magazynie soli na co dzień pracuje 14 osób. Po odbiór niezbędnego zimą dla drogowców minerału przyjeżdża dziennie kilkanaście pojazdów. Sól kamienna wydobywana jest w kopalni Polkowice-Sieroszowice od września 1991 roku. Ruszył nabór wniosków dla przedsiębiorców starających się o dotacje w ramach tarczy branżowej. Powiatowy Urząd Pracy w Legnicy czeka na tych właścicieli firm, którzy wpisują się w wachlarz branż do tego uprawnionych.
W ramach tarczy branżowej o wsparcie mogą ubiegać się przedsiębiorcy, którzy mają przeważającą działalność, czyli przeważające PKD w wymienionych 49 branżach. Zostały troszeczkę poszerzone te możliwości. We wcześniejszej edycji było 41, teraz jest znacznie więcej. To jest branża turystyczna, branża hotelarska, branża gastronomiczna, edukacyjna, rozrywkowa, kulturalna.
W tej odsłonie tarczy antykryzysowej służącej firmom dotkniętym skutkami pandemii koronawirusa nastąpiła zmiana zasad w porównaniu do wcześniejszych edycji pomocowych.
W chwili obecnej, aby ubiegać się o tą formę wsparcia, należy spełnić jednocześnie trzy warunki. Czyli branża jest skierowana przede wszystkim do małych i mikroprzedsiębiorców, czyli trzeba być właśnie tym małym albo mikroprzedsiębiorcą, prowadzić działalność w przeważającym PKD, jednym z tych 49 wymienionych, na dzień 30 listopada. To jest taka data graniczna, czyli tego 30 listopada trzeba prowadzić właśnie działalność w tej branży. Działalność nie może być zawieszona.
Ważnym kryterium jest to mówiące o przychodach w danej firmie. Przedsiębiorca starający się o dotację musi wykazać minimum 40% spadku przychodów, porównując dwa miesiące następujące po sobie, ale poprzedzające miesiąc, w którym wniosek jest składany. A zatem na przykład składając wniosek w lutym, porównujemy styczeń do grudnia, zaś w marcu luty do stycznia.
Spotykamy się, że wielu naszych klientów omyłkowo składa wniosek w ramach pożyczki. Pożyczka była formą obowiązującą w zeszłym roku, która została przedłużona do marca tego roku, aczkolwiek ona jest jednorazowo, czyli jeżeli ktoś skorzystał w zeszłym roku, w tym roku już nie można. Natomiast dotację branżową można łączyć, można ją łączyć z pożyczką oraz jeżeli przedsiębiorca ubiegał się w poprzedniej edycji o tarczę branżową, w tej edycji drugiej również może z niej skorzystać.
Nabór wniosków prowadzony jest do 31 marca tylko wyłącznie za pośrednictwem serwisu praca.gov.pl.
Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa imienia Witelona w Legnicy 9 lutego ruszyła z 12 legnickimi prezentacjami edukacyjnymi. Niestety w związku z pandemią koronawirusa tym razem wydarzenie organizowane jest online. Mimo to oferta PWSZ może znacznie ułatwić decyzję wielu młodym ludziom.
Przed Wami trudny moment życia, w którym będziecie decydować o swojej przyszłej karierze zawodowej. Wybór ten w znacznym stopniu zadecyduje o tym, co będziecie robić nie tylko przez kilka najbliższych lat, ale w dalszej perspektywie przesądzi o tym, czy będziecie zadowoleni i w pełni spełnieni, pracując w wybranym zawodzie.
Oferty edukacyjne szkół ponadpodstawowych z Legnicy i powiatu legnickiego, uczelni wyższych, a także instytucji edukacyjno-szkoleniowych są prezentowane na platformie www.lpe.pwsz.legnica.edu.pl. W ramach platformy zostały udostępnione wykłady popularno-naukowe, prezentacje oraz prelekcje.
Ideą tego przedsięwzięcia jest przybliżenie uczniom szkół podstawowych i ponadpodstawowych dostępnej oferty edukacyjnej oraz możliwości rozwoju osobistego. Jestem głęboko przekonany, że dzięki temu wydarzeniu poznacie wszystkie aspekty związane z rekrutacją do szkół ponadpodstawowych i uczelni wyższych w roku 2021, a tym samym podejmiecie decyzje związane z dalszą edukacją.
Legnickie prezentacje edukacyjne potrwają 2 miesiące. 8 lutego ruszył konkurs fotograficzny pod hasłem Show Me Emotion. Przedsięwzięcie organizuje Urząd Miasta w Legnicy. Każdy, kto lubi robić komuś fotografię lub sobie, może wziąć w nim udział.
Chcemy troszeczkę, aby młodzież, że tak powiem, wyluzowała i zaprezentowała nam swoje emocje w taki nieszablonowy sposób, poprzez taką twórczość w postaci właśnie zrobienia zdjęcia, wysłania tego zdjęcia do nas tutaj na mail jnalezny@legnica.eu.
Na fotografiach należy uchwycić emocje towarzyszące młodym osobom w życiu codziennym, jak na przykład radość, smutek, złość czy strach. Fotografia ma być cyfrowa i wykonana w pionie.
Każdy młody człowiek może wziąć smartfon, zrobić sobie selfie bądź poprosić kogoś, aby zrobił mu takie zdjęcie portretowe. Na pracę, czyli na te zdjęcia, czekamy do 8 marca.
Zdjęcie może być kolorowe lub czarno-białe w formacie JPG. Jego rozmiar nie może być mniejszy niż 2 MB i nie większy niż 8 MB. Fotografię można też obrabiać cyfrowo.
Konkurs wspierają Fantastyczni partnerzy, którzy na co dzień wspierają dzieci i młodzież w różnych działaniach, to jest Decathlon Legnica i Leroy Merlin również w Legnicy.
Na zwycięzców czekają ciekawe nagrody. Każdy, kto ma jakieś pytania związane z konkursem, może zadzwonić pod numer 76 721 2364. Zwycięskie i wyróżnione prace trafią na wystawę, o której szczegółach urząd poinformuje. Nawet COVID-19 nie zatrzyma tłustego czwartku. Może dlatego, że to bardzo przyjemna i smaczna tradycja. Może obostrzenia wkradły się do cukierni i sklepów. Może trzeba czekać w ogonku za drzwiami, ale jedno jest pewne. Po dobre pączki warto zaczekać w kolejce, a cukiernie mimo pandemii jakoś sobie radzą.
Nie chcę narzekać, jest bardzo trudna sytuacja, ale mamy wiele zapytań o pączki, więc myślę, że Polacy, Legniczanie, chcąc dotrzymać tradycji, będą robić u nas zakupy. Dystans jak najbardziej, nasi klienci są bardzo <laughs> zdyscyplinowani i sami pilnują tego dystansu, więc sklep mamy duży, to nie będzie problem, myślę.
I faktycznie tradycji stało się zadość. Z roku na rok w pączkowym menu pojawiają się różnorodne pomysły na nowe smaki, a praca w cukierniach trwa nad tymi wypiekami już od środy.
Tajemnicą dobrego pączka przede wszystkim dobre składniki i dużo serca włożonego w pracę. No i co jest bardzo ważne, my pączki od początku do końca robimy ręcznie, ręcznie nadziewamy, ręcznie zawijamy. No to już jest w obecnych czasach rzadkość.
Mimo pandemii, obostrzeń i braku wielu rozrywek o podniebienie można zadbać, bo jak mówią specjaliści od słodkości, okazji w kalendarzu nie brakuje.
W tym roku mamy taką sytuację, że zbiega nam się tłusty czwartek, a za moment walentynki, więc <laughs> tym bardziej mamy zakończenie karnawału na bogato. Najpierw pączki, a za chwilkę różne serduszka słodkie z piernika, z bitej śmietany. Także na pewno uczcimy to zakończenie karnawału w tym roku.
Pączki mają niestety dużo kalorii. Dietetycy twierdzą, że dwa pączki to wartość kaloryczna jednego porządnego obiadu.
My się nie ograniczamy w ten dzień i nasi klienci również. Są tacy klienci, którzy potrafią zjeść 10 pączków naraz, ale oczywiście są tacy, którzy zjedzą symbolicznie jednego czy dwa, bo mamy z różnym nadzieniem te pączki, tak? To trzeba też podkreślić. Tradycyjnie z różą, z adwokatem, z bitą śmietaną, z serem. No więc przy takim wyborze to na jednym się nie może skończyć.
Czasami słodkości kupujemy, mówiąc kolokwialnie, oczami. Jak zatem przechować nadmiar pączków, chcąc odłożyć je na później?
Po czym poznać dobrego pączka? Właśnie po tym, czy on na drugi dzień jest również świeży. A takie są właśnie nasze pączki. Kiedy są dobre składniki, To ten pączek na drugi dzień będzie równie świeży jak w pierwszy. Co się nie zdarza w pączkach kupionych w markecie, które były wcześniej mrożone. Ale jeżeli naprawdę komuś by zostało tak dużo pączków, nie wierzę, żeby komuś zostały.
Ci jednak, którzy walczą z kilogramami, powinni rozsądnie podejść do tradycji, biorąc pod uwagę, że siłownie i kluby fitness wciąż są zamknięte w ramach rządowych obostrzeń, a aura nie sprzyja bezpiecznemu bieganiu czy jeździe na rowerze. Dziś to już wszystkie informacje, jakie dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękujemy za uwagę, wszystkim życzymy, by trzymali się ciepło i zapraszamy na kolejne wydanie naszych informacji już za tydzień.